Cześć, tu Ola. Dzisiaj przygotujemy sałatkę na słodko. W tym celu potrzebny będzie nam ser żółty dwieście pięćdziesiąt gram, puszka kukurydzy, puszka ananasa, majonez i jogurt naturalny. Na początek ścieramy ser żółty. Kukurydzę przecedzamy i wrzucamy do miski, w której mamy starty ser. I teraz pokroimy sobie nasze ananasy. Mniej więcej w ten sposób. I wrzucamy do miski, w której mamy już starty ser i kukurydzę. I dodajemy niewielką ilość majonezu oraz jogurtu naturalnego. I całość dokładnie mieszamy. Naszą sałatkę po wymieszaniu przekładamy do salaterki. Nasza sałatka jest gotowa. Życzę smacznego.